W czasie pobytu we Fryburgu pogłębia się i narasta kryzys duchowy. Być może fenomenologia sama doprowadza do odkrycia wymiaru duchowego. Być może to miażdżenie wewnętrzne, o którym pisze sama Edyta, jest nie do wytrzymania. Dopełnia tego niemożność podjęcia samodzielnej pracy naukowej, ponieważ na uniwersytetach jeszcze nie ma możliwości podjęcia pracy przez kobiety. Być może dobija się duchowy wymiar do tego, by poprowadzić Edytę ku głębszej prawdzie.
Edyta Stein, filozof, filolog, to jednocześnie kobieta z krwi i kości, kobieta, która pasjonuje się górami. Razem ze swoimi kolegami i koleżankami chodzi po górach Harzu i opisuje przeżycia, niezwykłe przeżycia, jakie jej wtedy towarzyszyły. Przeżywa przyjaźnie, przeżywa młodzieńcze miłości. Edyta Stein zakochała się w Romanie Ingardenie, razem studiowali u Edmunda Husserla i nie wstydziła się tej miłości. Była to miłość niespełniona, niezrealizowana, ponieważ Roman Ingarden wybrał inną kobietę na swoją żonę. Ona przyjęła to jako trudną sytuację życiową, ale to było też jej dojrzewanie do tego, by potem podjąć odważną decyzję pójścia za Chrystusem, zafascynować się Chrystusem i Jego życiem.
Istnieje stan uciszenia w Bogu, całkowitego odprężenia wszystkich sił duchowych, w którym niczego się nie planuje, o niczym nie decyduje, nic nie działa, lecz przyszłość stawia się do dyspozycji woli Bożej, poddając się zupełnie losowi. W takim stanie znalazłam się po pewnym przerastającym moje siły przeżyciu. Zużyło ono całkowicie moją duchową moc życiową. Pozbawiło mnie wszelkiej aktywności. Ten spoczynek w Bogu w porównaniu z ustaniem aktywności na skutek wyczerpania sił życiowych jest czymś zupełnie nowym i jedynym.
Odkrywać mistykę, mistykę przede wszystkim karmelitańską. Czytała już znaną sobie po części dzieła świętej Teresy z Avila, odkryła świętego Jana od Krzyża i to zaowocowało tym, że zapukała do bram Karmelu w, w Kolonii.
Edyta po odbyciu półrocznego postulatu przyjmuje imię Teresa Benedykta od Krzyża. Teresa na pamiątkę swego chrztu. Benedykta ku uczczeniu duchowości benedyktyńskiej ojców z opactwa Beuron, którzy prowadzili ją duchowo. Od Krzyża, ponieważ przeczuwała, że czeka ją wielka historia.
O Panie, daj mi proszę wszystko, co prowadzi mnie do Ciebie. I weź mi wszystko, Panie Boże, co mnie od Ciebie może odwieść. Zabierz też ode mnie mnie samą i całą mnie przyjmij na Twoją własność.
Na bocznicy kolejowej w Oświęcimiu rozpoczął się ostatni etap życia Edyty Stein. Przybyła tutaj razem z transportem Żydów holenderskich. Jako jedna z pierwszych została zagazowana w Białym Domku i tak jej ziemskie życie dobiegło końca.
Scientiam crucis. Wiedzę o krzyżu można zdobyć tylko poprzez całkowite wczucie się w krzyż. Byłam przekonana o tym od pierwszej chwili i powiedziałam z serca: Ave crux, spes unica. Bądź pozdrowiony, krzyżu, jedyna nadziejo.
Zobaczyłem dramatyzm jej życia i końca jej życia, gdy patrzyłem w Auschwitz, a dokładnie w Birkenau, na łąkę, na której stał taki mały domek, w którym w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, zanim powstało wielkie krematorium w Auschwitz, tam właśnie wykonywano wyroki śmierci na tych, których przywożono, a prochy rozsypywano na łące. I gdy patrzyłem na taką bardzo zwyczajną łączkę, która jest grobem patronki Europy, zobaczyłem, jak bardzo dramatyczny jest ten los.
Kto szuka prawdy, szuka Boga. Nie przyjmujcie niczego za prawdę, co byłoby pozbawione miłości. Ani nie przyjmujcie niczego za miłość, co byłoby pozbawione prawdy.
Ten pomnik w Kolonii symbolizuje oblicza Edyty. Pierwszy, jej powiązanie z narodem wybranym, wzrastanie w żydowskiej kulturze. Drugi, problemy intelektualne, poszukiwania, pasja prawdy, wybory, kryzys. To wszystko, co wiązało się z drogą Edyty ku prawdzie. I wreszcie trzeci to Edyta, która ofiaruje się Bogu, odkrywa Karmel jako drogę dla siebie i w Karmelu, zakonie, który wywodzi się z Palestyny, pragnęła ofiarować się dla całego swojego narodu. W tym pomniku również możemy odnaleźć to, co Kościół chciał zawrzeć w patronacie Edyty dla Europy. Poszukiwanie Boga, kwestie ateistyczne, feminizm, kwestie społeczne i wreszcie kwestie religijne, jak warto żyć dla Boga, być dla Niego ofiarą, barankiem, oblubienicą baranka, jak chciała Edyta.